Tutaj zobaczycie, cześć, tu Wiki Stajni. Tutaj zobaczycie źrebaczka urodzonego. Oj, nie dzisiaj, ale ostatnio. To jest jej matka. I ona, au! <laughs> Ona jest też pieszczotą. Lubi gryźć, widać. I bardzo lubi, każdy źrebak stąd lubi bardzo tutaj i tutaj przy ogonku, na ogonku. I tutaj jest taka możesz to dotknąć.
No.
O, chwila.
O, przyszedł najstarszy koń.
Tak, ona ma 25 lat. To są trzy klacze, które mają po 25 lat. No, chlebek oczywiście musiał być. I ona strasznie go czepia, malutkie źrebiątka. Ale ona jest przepiękna. A ty co tam robisz?
Chodzi za mną Wika cały czas. Dałem jej. Oj, babciunka, babciunka. A źrebak dobry jest, co? Widzę, że on nie odpuszcza ci, żebyś go nie przestało pieścić. Lubi pieszczoty.
Tutaj na przykład taką można powiedzieć, ile tu jest źrebiąt. Tutaj jest jedno, tam jest kolejny.
Tam jest kolejny. Tam jeden leży.
Tak.
Mamy za sobą kamerę, tam zobacz jakiś pioch. Tu mamusia chodzi, broni go troszeczkę. Takie są asekuracyjnie podchodzą, czy nic się nie dzieje.
I ogólnie to jest taka słodka. Ja bym ją tak skradła. <laughs>
<laughs> Słodka, co?
No.
Przyjedziemy tu niedługo jeszcze odwiedzić.
Tak. Jutro właśnie Ogier też przyjedzie.
No, jutro będzie się działo.
Ty lubisz strasznie gryźć, widzę. Już się masuje, już.
<laughs> Nie odpuszcza ci, co?
Nie.
Ale mamusia piękna.
Ale dzisiaj też zobaczycie na moim kanale. Będę miała kota. Będziemy właśnie jechać po niego. Więc zobaczycie na pewno.
Dzisiaj tak, dostajesz od kuzynki, tak?
Tak. Będzie dużo zwierząt u nas w domu.
Dzisiaj się będzie działo.
<laughs> Mam właśnie dzisiaj bardzo dużo nowych rzeczy dla mojej kotki.
<laughs>
Moja kotka będzie się nazywała Mia.
Kolejne zwierzę w domu. Czekamy jeszcze na konia.
Tak,
<laughs> Ale to jeszcze troszkę, nie? Na razie mamy tutaj dużo atrakcji, nie potrzeba. <laughs>
Dobra, idź do swojej mamy.
Nie, bo jednego konia nie można trzymać, trzeba mieć dwa, nie? Także musimy mieć miejsce. Jakbyśmy kupili tą stodołę od sąsiadki, to byłoby fajnie, nie?
Tak.
Ale super, w pieszczach.
Możemy się przejść i zobaczyć jeszcze... O, tam właśnie pociąg. To jest pociąg? Tak.
No.
Pociąg jedzie.
Zobaczcie, jakie tu piękne pastwisko.
Możemy się jeszcze...
40 hektarów. Konie mają jak w raju. Prawdziwa natura. Są wolne.
Po prostu